Siemanko, z tej strony Avengar, a to będzie poradnik dla początkujących do Dark Souls 3. Generalnie powiem wam tak na początku, że podchodzę do tego poradnika w tym momencie już szósty albo siódmy raz. Dwa razy skasowałem go dlatego, że jakość dźwięku nie była zadowalająca, a poprzednie parę razy poradnik wyszedł mi jeszcze dłuższy niż w jedynce. Jeżeli ktoś pamięta, w jedynce poradnik miał 33 minuty. Ten chciałbym zamknąć do 20. Tak sobie przyjąłem. Rozgadałem się trochę wcześniej, więc teraz będę się starał to ukrócić. Dobra, dwie rzeczy, które musicie wiedzieć od samego początku gry. Pierwsza rzecz, czym będziecie grać. Jeżeli jesteście całkowicie początkujący w Dark Souls 3, polecam wam wojownika. Jeżeli będziecie używać jakiejkolwiek broni pod siłę, bądź ciężkiej broni pod dexa, typu jakieś duże zakrzywione miecze, cokolwiek, wojownik jest idealnym startem. Macie 16 siły, które wam wystarczy absolutnie do wszystkich broni praktycznie chyba pod dexa tych dużych, żeby dźwignąć. Dwa, że macie topór wojenny, który jest mega kozacką bronią na start dla każdego jednego gracza. I macie tarczę, która jest dość dobra i można nią parować. Tyle o tej klasie. Jeżeli planujecie grać Sorcererem i tylko i wyłącznie Sorcererem, to wybieracie czarodzieja. Dostajecie pierścień, który bufuje sorki, dostajecie dwa sorki na start. To jest chyba Magic Missile i Heavy Magic Missile, czy coś takiego. Nie jestem do końca pewny, bo nie lubię Sorcery, nigdy nie grałem Sorcererem. Sorry. Dostajecie oczywiście katalizator i bronią jest waszą bodajże Mailbreaker. Dalej mamy Piromantę i tutaj jest troszeczkę sneaky rzecz. Piromancja w trójce skaluje się tak samo jak heksy w dwójce i w trójce również. A dlatego też jeżeli planujecie grać piromantą bądź pod heksy, czyli tym Dark Sorcererem, to bierzecie piromantę, ponieważ macie tutaj inteligencję i wiarę na równo. To jest tak zwany equality build pod inta i wiarę, tak? Będziecie tutaj cisnąć statystyki 40-40, więc piromanta jest idealnym wyborem dla obydwu tych buildów. Na start dostajecie oczywiście ręczny toporek, jak to zwykle piromanta. Dostajecie płomień piromancji, dostajecie, to jest ta mała kula ognia, to jest chyba pocisk ognia, nie wiem, jak się to dokładnie nazywało. A wszyscy wiedzą, o co chodzi. I dostajecie pierścień, który boostuje piromancję. Bardzo fajny pierścień. Można też go oczywiście znaleźć w miarę na początku gry, natomiast jeżeli chcecie grać piromantą, to nie ma sensu wybierać po prostu innej klasy. Ja wybiorę wojownika, dlatego że chcę wam pokazać, jak ta broń działa i chcę wam pokazać kilka innych broni, dokładnie dwie, które też są fajne, fajne na start. Druga rzecz, która was interesuje z tego menu, to dar pogrzebowy. Od razu wam mówię, nic, absolutnie nic poza czarnymi bombami zapalającymi nie przyda się wam na starcie. Te rzeczy są całkowicie zbędne w grze, te trzy, czyli pieśń życia boskie i skryte błogosławieństwo. Natomiast wszystkie pozostałe można albo bardzo łatwo znaleźć, albo też są zbędne.
Jeżeli chodzi chociażby o, nie wiem, zardzewiałą złotą monetę, jest ich mnóstwo w grze, plus zwykłe monety można kupować, więc farma nie będzie Wam sprawiała naprawdę żadnego problemu. Pęknięte sfery można farmić, plus jest pełna, dostępna dla każdego, niezależnie od kowenantu, więc nie trzeba będzie ich farmić nawet. Młoda biała gałąź to jest po prostu jednorazowe zaklęcie kameleon, które jest beznadziejne. Bezpańska dusza to nie wiem ile nawet jest dusz, ale to bez żadnego znaczenia, bo się Wam to nie przyda po prostu, bo dusze i tak będziecie zdobywać w progresie. A ognisty klejnot pozwala Wam zakląć broń na ogień i można go zdobyć w drugiej lokacji od początku gry. Tak więc czarne bomby zapalające, dlaczego? Dlatego, że działają dobrze na pierwszego bossa, zadają mu naprawdę chore obrażenia w drugiej fazie walki i można jedną czarną bombę zapalającą wymienić na grudkę tytanitu, która jest naprawdę na wagę złota w tym momencie, w którym będziecie zdobywać pierwsze grudki. A tyle jeżeli chodzi o postać, zobaczymy się w dalszej części poradnika. Ok, w tej części pokażę Wam, jak zająć się walką z pierwszym bossem. Postanowiłem nie coverować tej lokacji, po prostu pokażę Wam w dalszej części poradnika, gdzie zbiera się pierwsze 6 odłamków tytanitu. A dlaczego akurat 6? No dlatego, że pierwsze 6 odłamków pozwala Wam zrobić broń na +2 i to jest bardzo ważne. Generalnie, jeżeli zwiedziliście całą lokację, powinniście tutaj znaleźć też 5 bomb zapalających, które de facto mogą być użyteczne, jeżeli na przykład zostanie Wam tylko jedna czarna i nie chcecie jej wyrzucać, bo chcecie dostać grudkę. Dobra. Patent na tego bossa jest dość prosty. Jak widzicie, przy pierwszym podejściu on ma wbity ten miecz, prawda? I on w ogóle się nie triggeruje. Więc wyjmujemy z niego ten miecz, najlepiej bufując uprzednio swoją broń. I jak tylko wyjmiemy miecz, od razu zaczynamy go atakować. Zobaczcie, po wsadzeniu 5 hitów zaczynamy walkę z bossem, który ma 1/4 życia. Jeżeli chcecie i potraficie, możecie go parować. Ja osobiście nie polecam tego dla ludzi, którzy nie potrafią parować. I od razu zaczyna się druga faza. W drugiej fazie rzucamy w niego bombami i trzymamy go w miarę na dystans po prostu. Ajajaj. Tutaj troszeczkę popsułem oczywiście. Ja też nie mam tego obcykanego, wiecie, ultra perfect. Więc pozwolę sobie tutaj łyknąć Estusa, ale zobaczcie, jak duże obrażenia z tych bomb nasz przeciwnik zbiera. Oczywiście możecie wsadzać okazjonalne hity z broni, jeżeli macie gdzieś szansę. Tutaj oczywiście zobaczcie, roll. Ostatni hit. I cała walka w ten sposób jest załatwiona, prawda? Nie ma tutaj naprawdę nic, nic, nic super trudnego.
Dobra, jeżeli chodzi o tego bossa, to tyle. Naprawdę prosta rzecz, tak jak mówię, jeżeli potraficie, go parujecie, jeżeli nie, po prostu walczycie. A jeżeli wklepiecie mu tak obrażenie na początku, jak to pokazałem, to walka powinna być naprawdę easy game'em, jeszcze zwłaszcza jeżeli macie te bomby. Jeżeli te wam nie wystarczą, macie jeszcze te, idzie spoko. Dobra, zaraz wam pokażę, jak zdobyć Uchigatanę. Okej. Obiecałem, że pokażę wam, jak zdobywa się Uchigatanę. Pewnie widzicie, tam na górze jest typo. On właśnie walczy tą Uchigataną. To jest mistrz miecza tak zwany. I to jest Nemezis, praktycznie rzecz biorąc większości nowych graczy, ponieważ typo jest szybki, potrafi parować i walczy naprawdę nieźle. Jednak jest bardzo jeden prosty sposób, żeby go pokonać. Mianowicie wbiegacie sobie tutaj, wchodzicie sobie na ten oto słupek, stajecie tutaj mniej więcej i blokujecie tarczą. Pamiętajcie, żeby stanąć kawałek od krawędzi, żeby was nie zepchnął, ponieważ zostaniecie odepchnięci troszeczkę. Typo zrobi slash i spadnie. Jeżeli dobrze się ustawicie, to typo spadnie. Kiedy spadnie, robicie relog. Ok, jesteśmy już z powrotem. Wywaliło mi z jakiegoś powodu serwer gry. Nie mogłem się zalogować do Dark Souls. No ale w każdym razie, jak widzicie, po zalogowaniu itemy leżą. Mamy Uchigatanę, strój mistrza i rękawice mistrza. Spoko sprawa. No i tyle. Przechodzimy teraz do Firelink. Kiedy dotrzecie do Firelink, będziecie się pewnie zastanawiać, co można tutaj takiego ciekawego znaleźć. To miejsce jest całkiem spore tak naprawdę. I gdybyście spojrzeli w górę, zobaczycie, że tam jest pewien item. Aby się do niego dostać, musimy się udać tutaj na górę. Swoją drogą, gdybyście słyszeli na zewnątrz jakieś dziwne odgłosy, to sorry, ale sąsiad kosi zboże. Tutaj macie drzewo giganta. Nasiona olbrzymiego drzewa dopiero spadnie. Te nasiona spadają, w sensie można je zbierać po każdej jednej inwazji, która was spotka. W sensie, jeżeli ktoś was inwajduje, to przychodzicie tutaj, bierzecie nasiono i następnym razem, jak ktoś was inwajduje, możecie odpalić nasiono, żeby mu ich tłukły. Proste, nie? A tutaj macie duszę opuszczonego ciała i zamknięte drzwi. Do tych drzwi trzeba kupić klucz za 20 tysięcy od handlarki. Jeszcze jest możliwe, że wam to pokażę, jeżeli się nie uda, to sorry. I zobaczcie, tam jest itemek. Żeby się tam dostać, musicie pobiegnąć po tym drzewie. O, nie udało mi się. Spróbuję jeszcze raz. Pobiegnąć po tym drzewie i po prostu, zobaczcie, biegniecie prosto, odbijacie w prawo, skaczecie. I powinniście się dostać na ten dach. Mam nadzieję, że mi się to uda w miarę szybko, a jak nie, to zrobimy cięcie i po prostu tam skoczę. Jak pewnie widzieliście, właśnie udało mi się tutaj wskoczyć. Także no tak jak mówię, nie jest to jakieś super trudne. Można się tego nauczyć. Jak chwilę poskaczecie, to na pewno się wam uda. Tak jak mówię, musicie wbiegnąć po drzewie prosto, potem skręcić w prawo i po prostu skoczyć. Tutaj mamy trzy kości wiodące do domu, ale to oczywiście nie to, po co tu przyszliśmy, prawda?
Dobra. Wchodzimy sobie tutaj. I tutaj widzicie, jesteśmy już na górze. Przed nami jest gniazdo do trade'u. W tym gnieździe od razu sobie zostawimy może to, co trzeba. Czyli w tym wypadku jest to oczywiście czarna bomba zapalająca. Wyrzucamy ją. Tam ptaszek sobie coś pogada, dostajemy grudkę. Wyrzucimy też tą jedną bombę. Jedna poleciała? Czy dwie? Dwie poleciały. To dlatego. Chcemy wyrzucić jedną. O. Właśnie, jak wyrzucimy jedną, dostajemy dużo odłamek tytanitu. Też fajna sprawa, warto wziąć. Dalej wyrzucamy kość wiodącą do domu. Ale to tylko i wyłącznie dlatego, że dostajemy emotkę i dostajemy żelazny karwasz. Więcej nie będę wam pokazywał, wrzucę wam po prostu listę w podpisie, ponieważ z tego gniazda można wytradować całą zbroję Solera i żelazny karwasz jest jej częścią, dlatego chciałem to pokazać. Tutaj mamy fragment Estusa, który nam naprawdę, naprawdę pomoże. Tak, już zamknij mordę, nie chcemy cię więcej. Fragment Estusa ulepsza butelkę w ten sposób, że zwiększa nam jej pojemność, tak? Będziemy mieć 4, nawet 5 Estusów jeszcze, jak przydzielimy magiczny do tego. Tutaj jak widzicie, na wprost praktycznie rzecz biorąc, o, może tak wam to pokażę. Patrzcie, po lewej stronie są dwa trony, po prawej stronie są dwa trony i na środku jest jeden. To nad tym tronem jest przejście tutaj na górę, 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 górę i jak tu zeskoczycie, to po prawej stronie jest skrzynia. I w skrzyni też macie bardzo fajny przedmiot, ponieważ macie tutaj srebrny sygnet chciwego węża, dokładnie tak. I ten pierścień, jak sobie go założycie, zwiększa wam zdobywanie dusz. Jeżeli chodzi o firelink, to tak naprawdę tyle. Będziemy teraz dalej przechodzić, jeszcze pokażę wam, jak zdobyć więcej odłamków tytanitu. Na początku, żebyście sobie zrobili spokojnie broń do +2. I pokażę wam jeszcze jedną broń, której wam nie pokazałem, to już będzie ostatnia. Także zapraszam do dalszego oglądania. Aby na pewno znaleźć wszystkie odłamki tytanitu, wszystkie 6, które można znaleźć na wysokiej ścianie Lothric, musicie pamiętać, że trzeba zabić do tego dwa stwory. Jak widzicie, obecnie mamy jeden odłamek, który znaleźliśmy zaraz na początku, tak? On się wlicza do tej puli, co oznacza, że zostało nam jeszcze 5. I teraz, żeby znaleźć je wszystkie, musimy się najpierw udać w tą stronę. Tutaj bajtujemy pieska, żeby nas niby zaatakował. Ja mu niestety wysadziłem kika z jakiegoś dziwnego powodu. Tutaj wyzabijamy wszystko. Ten typo dopiero wchodzi, to jeszcze zbajtujmy drugiego psa. Okej. Idziesz? Chodź szybko.
No chodź, przyjaciel, chodź. Generalnie chcę ich zbajtować, żeby wiecie, żeby nie było problemu, że potem ktoś mi na plecy wleci, cokolwiek. Tam na górze jest przeciwnik, do którego zmierzamy. Pewnie się z nimi spotkaliście, jeżeli już troszeczkę graliście w Dark Souls. Jeśli nie, no to może być troszeczkę gorzej. Ale jest tutaj takich dwóch przeciwników, którzy się przemieniają. W ogóle patrzcie, przy okazji pokażę wam, jak fajnie ten topór działa. Tutaj troszeczkę... O Jezu. Ale zwaliłem topary. Niepotrzebnie. No ale dobra, wsadziłem mu backstab. Jak widzicie, ten topór strasznie fajnie staggeruje przeciwników. O, znowu. Patrzcie. Hop, hop. Jeżeli byście go atakowali od razu od samego początku, praktycznie nic by wam nie zrobił. Tutaj też niepotrzebnie spaliłem estusa, bo chciałem sobie odpalić żar. Bo straciłem go w trochę głupi sposób, no ale nieważne. I patrzcie, jak wejdziecie tutaj na górę, to tutaj jest ten archer, którego sobie szybko zabijcie. I ten typ za nim się przemienia. Potrzebujecie bomb zapalających na niego, dlatego że on się staggeruje od ognia. Wsadzacie dwa hity i uciekacie. I znowu bomba. Najlepiej jeszcze jedna. Znowu stagger. Przesadziłem. Troszkę mam za mało obrażeń. I zabijacie typa. I tu wypada z niego odłamek. Fajna sprawa. No i później idziecie normalnie dalej. I zaraz wam pokażę lokację, w której jest drugi ten typ. I przy okazji zaprowadzę was do broni, której szukamy. Droga prowadząca do drugiego z tych monsterów zaczyna się oczywiście przy drugim ognisku na wysokiej ścianie Lothric. Schodzimy sobie tutaj na dół. To jest chyba dość logiczna rzecz. Czekamy, aż ten rycerz sobie pójdzie. Albo go tłuczemy, wedle woli. Tego typa polecam zabić. Schodzimy sobie na dół. Tu mamy z kolei dwóch przeciwników. Na sam dół na razie nie opłaca się schodzić, ponieważ nie posiadamy klucza. Na dole jest więzienie. A teraz tak, tutaj po prawej coś leży, ale to jakaś dusza chyba jest, dokładnie, to jest nieważne. O, tutaj po prawej wyjdzie nam przeciwnik. Możemy go zrzucić. Jego też możemy zrzucić. Możemy mu spokojnie skoczyć na głowę, zabić go z góry. Tu na szczycie dachu, jak widzicie, ten typ o taki z wysuniętymi rękami, na samej samiutkiej górze. To jest ten, który się przemienia. Więc zbierzemy sobie bomby. No i zamienia się. Ta sama procedura. Ogniste bomby ponad wszystko. Mam ich trochę, więc postanowiłem... O Jezu.
Postanowiłem... Pozwolę mu zamknąć mordę. Postanowiłem go nie atakować. Mamy kolejny odłamek. W tym momencie odłamków mamy już 4. Ponieważ, no, pokażę wam gdzieś w międzyczasie, gdzie się zbiera jeden z odłamków. Teraz tak, tutaj zaraz obok jest Crystal Lizard, którego chcecie zabić, ponieważ będzie nam potrzebny do zrobienia odpowiedniego skalowania na broni. No chodź tutaj. No jeszcze jeden. Dobra, zabity. Daje on nam czysty klejnot. Będziemy usuwać skalowanie z jednej z broni, którą wam też od razu pokażę tutaj, ponieważ jest niedaleko. Więc zbierzemy sobie to wszystko razem. Tego przeciwnika olejemy. Wejdziemy sobie tutaj. Tu mamy przeciwnika. Ja już będę clearował wszystko po kolei, bo to wiecie, bez większego sensu. Tu jest kolejny odłamek. Tak swoją drogą. Tu macie Lloydy. Możecie też znaleźć tutaj na High Wall, o Jezu, Mimika. Patrzcie. Jak fajnie można zabijać ich. Jak zempowerujecie sobie broń, to odrzucenie im tarczy to nie jest żaden problem. Albo po prostu zabicie ich, jak atakują, to bez większego znaczenia naprawdę. To jest jakaś dusza chyba też. Także do tych dusz to wam nie będę pokazywał, bo to jest wasza kwestia indywidualna, żeby tą lokację troszeczkę sobie zwiedzić. Tutaj, jeżeli ktoś lubi, jest szeroki miecz. Warto sobie wziąć, dlaczego nie? Natomiast broń, którą nas naprawdę interesuje, jest w tą stronę. Jest w tą stronę. Tutaj można nie zauważyć tego do końca. A tutaj mamy zielone pąki, ale jak się zrolujemy tu i otworzymy tą skrzynię, to mamy taki miecz, astoriański prosty miecz. On jest bardzo fajny. Ja musiałem podnieść troszeczkę statystyki do niego. A gdzie on jest? Tutaj. Mamy, widzicie, wymóg 10 siły, 10 deksa i 12 wiary. Natomiast, no tak jak mówię, będziemy usuwać z niego skalowanie, więc to nie powinien być większy problem. Te beczki są wybuchowe generalnie tutaj na dole. I pasowałoby to jakoś sensownie wykorzystać, ale oczywiście ja to ja. Dobra, zeskoczymy na dół, zobaczymy, co się stanie. Dobra, ktoś tam dostał. Generalnie polecam kupić wam firebomby na początek. Ale zginę tutaj zaraz. Paskudnie. Oczywiście, że zginę. No.
Jak pewnie widzieliście wcześniej, zginąłem oczywiście tam na dole, ale to mówi się trudno. To była troszeczkę przesada tam skakać. Generalnie polecam w tamtym miejscu używać kości. Albo dobrze używać bomb zapalających. Bo overall, jak się już dobrze porzuca te bomby, to one tam naprawdę są w stanie załatwić sprawę. Możecie też ich tutaj lurować po prostu. No tylko, że musicie tutaj wejść oczywiście wtedy z tej strony. To jest wiadoma sprawa, to nie? Bo ono generalnie... Tędy przejścia tam nie ma. Tutaj w skrzyni macie sobie srebrną jakąś tam tarczę, która de facto daje 100% defensywy, prawda? Więc jest warta na pewno zapamiętania. Tam widzicie, rzucimy bombę. Założymy sobie ją. 100% defa to 100% defa. Piechotą nie chodzi. Tą tarczę też w zasadzie warto wziąć. Ale jest tu, głównie wracam tutaj dlatego, że jest tu jeszcze naprawdę kilka fajnych rzeczy, które warto mieć. Przede wszystkim jest tutaj ostatni z odłamków tytanitu z tych sześciu. Więc no, po niego tu idziemy. Ale jest tu jeszcze klucz, który pozwala wam uwolnić jednego z NPC-ów na początku gry. To też moim zdaniem jest fajną sprawą. Jeszcze jedna bomba. Dobra. A tego po prostu zabijemy staggerem, to nie ma się co. Cofamy się, bo na początku, jeżeli nie dodacie nic punktów staminy, to nie będziecie mieć tyle staminy, żeby ich zestagerować na śmierć. Natomiast jeżeli dodacie 2-3 punkty, to już jest spoko. Odłamek tytanitu jest oczywiście tutaj. Jest to szósty. Gdzieś będziecie mieć wcześniej pokazane, jak się zdobywa dwa, których nie pokazałem. Tu jest fragment Estusa, też warta rzecz wzięcia oczywiście. I tu na dole macie pieseła. Zatoczył się. Okej, niech będzie. I tu macie klucz do celi. I teraz, żeby wykorzystać ten klucz do celi, używacie kości. Ognisko ostatniego spoczynku oczywiście. Wrócimy sobie na wysoką ścianę i teraz możemy zejść tam na sam dół, uwolnić NPC-a. No i to chyba będzie tyle w tym poradniku. Jeżeli będziecie chcieli, to mogę na przykład przygotować poradniki dotyczące każdej kolejnej lokacji, żebyście na przykład mogli sobie zobaczyć, prawda, wszystkie itemy, które da się zebrać, te co wartościowsze. Jezu. Kombat poradników nie chcecie, żebym robił. Znaczy i tak będę tam wykonywał jakieś poradniki do PvP w najbliższym czasie dalej. Ale no, nie jestem mistrzem w grania w PvP. No widzicie, tego typa zaklepałem na śmierć. Tam jest winda do Dark Wraitha. Jak dostaniecie questa, to będziecie wiedzieć, o co chodzi.
Te beczki są wybuchowe, więc polecam uważać. Bo ten typo specjalnie tam na was czeka tylko z tą bombą. Tu jak wejdziecie, macie typa po lewej. I to już jest chyba ostatni przeciwnik. Mailbreaker. No i tutaj na dole jest cela, w której siedzi nasz przyjaciel. Od którego de facto też dostaniemy fajny item od razu na początku. Dialog sobie sami ogarniecie. Spełniamy jego prośbę i dostajemy sygnet niebieskiego łzokamienia. Jeżeli uzbieracie 20 tysięcy dusz, pamiętajcie, żeby zakupić sobie od handlarki ten oto klucz. To jest klucz do wieży, który otwiera właśnie tą wieżę, tutaj na zewnątrz firelink, jak wychodzicie koło tego drzewa. Po co? Zapytacie. Ano po to, że jest tu kilka fajnych przedmiotów, które się naprawdę, naprawdę no, przydadzą na początku, nie oszukujmy się. Przede wszystkim zeskoczcie sobie od razu tutaj na dół. Jak sobie tutaj zeskoczycie na ten dach, to tutaj sobie kopnijcie drabinę, to jest pierwsza rzecz. Hops. Nie wiem, czy coś się znajduje na samym dachu poza gniazdem. Szczerze powiedziawszy nie pamiętam, więc szybko sobie przebiegniemy, zobaczymy. Nawet jeżeli nie, to nie ma to... Nie, nic tu nie ma, dobra. Jest oczywiście gniazdo, ono jest też tam niżej, także można tradować w dowolnym miejscu. Ale okej, to nie jest ważne. Ważne jest to, że tu jest Crystal Lizard. Chodź tu, przyjacielu. Nie zrobię ci krzywdy, obiecuję. Okej, mamy migoczący tytanit. Przyda się. Zawsze się przydaje. Jak nie teraz, to później. Kto wie, co będziecie craftować. To jest rzecz pierwsza. Dobra, rzecz kolejna, to jak wjedziecie sobie na górę na wieżę. Tam jest winda na końcu, więc zaraz sobie nią pojedziemy oczywiście. To na górze, na wieży macie fajną rzecz, która się nazywa Dusza Strażniczki Ognia. Ta dusza pozwala wam zaleczyć sobie mroczną pieczęć. Ponieważ jak sobie sprowadzicie jednego z pierwszych NPC-ów, zwanego Joelem, to on wam zaoferuje coś takiego jak właśnie mroczna pieczęć. Ona tam za free daje wam poziomy. Tych poziomów będzie 5. No i warto z tego skorzystać na początku gry. Jednak później, jeżeli będziecie się mogli chcieć pozbyć tej pieczęci i tu właśnie przyjdzie wam z pomocą ta dusza. Kolejna rzecz, tam jest przedmiot i tam na dole jest przedmiot. Miejmy nadzieję, że się nie zabije. Tu się skacze i się zbiera. I się zabiłem. God damn it. Skoczyłem na za wysoką trumnę. Powinienem spaść na tą niżej. Troszeczkę za daleko skoczyłem. Tam widzieliście, dostaliśmy set z Strażniczki Ognia. Robię cięcie, zaraz będziemy tam na dole. Jak widzicie, jesteśmy już na dole wieży. Zbierzemy sobie oczywiście ten przedmiot, po który tu przyszliśmy. To jest pierścień Estusa.
Pierścień Estusa po prostu zwiększa Wam ilość odnawianych punktów zdrowia przez butelkę Estusa. Warto jest go mieć, naprawdę fajna rzecz. Jak widzicie, wychodzimy sobie tutaj, gdzie pokazałem Wam, jak pokonać mistrza miecza. Tyle. Idziemy do dalszej części. Ostatnią rzeczą, jaką chciałbym Wam pokazać, jest potencjał tego miecza. Zrobiłem go oczywiście tak jak Wam mówiłem. Na czysty i na plus 2 z tych wszystkich 6 odłamków, które znaleźliśmy. Tak więc mamy czysty astoriański miecz plus 2. Po drodze znajdujemy żywicę złotej sosny. Ostatni, ten boss, którego tutaj spotykamy, jest podatny na prąd, więc możemy ją spokojnie tutaj wykorzystać. No i sami zobaczycie, jak będzie przebiegała walka. Banał. Dostał może z 8-9 hitów. Okej, to będzie tyle. Jeżeli się Wam poradnik podobał, dajcie łapkę w górę. To naprawdę pomaga mi w rozwoju kanału. Jeżeli chcecie zobaczyć więcej, nie wiem, overview kolejnych lokacji albo cokolwiek innego z kontentu z Dark Souls 3, piszcie w komentarzach, na pewno postaram się to dla Was wykonać. A tymczasem żegnam się z Wami. Ja jestem Avengar, dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Na razie i cześć!